Ekstremalna Droga Krzyżowa 2019. Ekstremalna Droga Krzyżowa to droga słabości, pokonywania trudności i własnych ograniczeń, po to, aby stać się pięknym człowiekiem. Na tej drodze ważny jest trud i ekstremalność. Jezus mówi: kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. To jest droga przełomu. Wychodząc z własnej strefy komfortu, można odkryć inny świat.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Eucharystia, jak uczy nauka Soboru Watykańskiego II, jest źródłem i szczytem. Jest źródłem, z którego czerpiemy moc, od którego wczoraj wyruszyliśmy na tą drogę krzyżową i jest szczytem, do którego dążymy, które osiągamy. Chrystus tu na Eucharystii przygotował nam swoją miłość, przygotował nam siebie samego jako nagrodę. Jako nagrodę, najlepszą nagrodę za tę drogę, za ten trud, za to wyzwanie, które podjęliśmy. Chrystus i Jego miłość, zmartwychwstanie, które uobecnia się w tej mszy świętej, jest najlepszą dla nas wszystkich nagrodą. Przeszliśmy wszyscy ze śmierci, z cierpienia do zmartwychwstania. Nastał nowy dzień. Ufam, że również Pan Bóg zadziałał w naszych sercach, że również przed nami rozpostarł nowe horyzonty. Tą najświętszą ofiarę mszy świętej, tak jak mówiłem, sprawuję za was, prosząc o umocnienie owoców tej drogi, a także w tych wszystkich intencjach, w których podejmowaliście ten trud.
Oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli, i zebieram ich ze wszystkich stron, prowadzę ich do kraju i uczynię ich jednym ludem w kraju na górach Izraela. I jeden król będzie nimi wszystkimi rządził, i już nie będą tworzyć dwóch narodów, i już nie będą podzieleni na dwa królestwa.
Już nie będą się kalać swymi bożkami i wstrętnymi kultami, wszelkimi odstępstwami. Uwolnię ich od wszystkich ich wiarołomstw, którymi grzeszyli, oczyszczę ich i będą moim ludem, a ja zaś będę ich Bogiem.
Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali Najwyższą Radę i rzekli: cóż my robimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego i przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie, nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród. Zmęczeni, niewyspani po całej nocy. Oto wybieram Izraelitów, mówi Pan Bóg, do których pociągnęli, zbieram ich ze wszystkich stron i prowadzę ich do kraju i uczynię ich jednym ludem w kraju na górach Izraela i jeden król będzie nimi wszystkimi rządził. To samo ta idea jedności, ten motyw jedności występuje w Ewangelii. Jezus umiera, jeden człowiek umiera za cały lud, po to, aby wszystkich zgromadzić w jedno. Jezus umiera za naród, nie tylko za naród, ale także, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Pan Jezus pragnie jedności. Izraelitów zgromadził po to, aby dać im króla. Ten król miał ich jednoczyć. Nas zjednoczył dzisiaj Chrystus na tej Eucharystii, Chrystus cierpiący na tej drodze krzyżowej, którą przeszliśmy. Ale muszę się przyznać, że nie wiem, dlaczego dokładnie Ciebie Chrystus postanowił zgromadzić właśnie w tym dniu, od wczoraj do dzisiaj. Nie wiem, czemu Chrystus wezwał Cię, wzbudził w Twoim sercu to pragnienie pójścia tą drogą. Jesteście nielicznymi spośród tysięcy osób, którzy odczytali to wezwanie. Nie wiem, dlaczego Chrystus nas dzisiaj tutaj zebrał. Nie wiem, dlaczego was dzisiaj tutaj zaprosił.
Ale na ten moment przynajmniej trochę widzę i umiem odpowiedzieć na pytanie, dlaczego mnie dzisiaj tutaj zaprosił. Dlaczego również mnie wezwał na tą drogę krzyżową. I chciałbym się podzielić dosłownie dwoma, trzema sprawami, które mnie najbardziej uderzyły w tej drodze. Przede wszystkim samotność. Miałem okazję <clears throat> z zjazdu, z drogi tej pilszczańskiej na Ludmierzyce aż do Uciechowic przeżyć praktycznie cały ten kawałek samemu idąc. Samotność. Samotność, która daje życie. Samotność, która nie jest przytłaczająca. Samotność, która nie jest trudna, ale samotność, która daje chwilę, żeby popatrzeć w siebie. Samotność, która widziałem, że w pewnym sensie odradzała mnie wewnętrznie, pomogła mi spotkać się z tym, co jest we mnie. A więc uczucie samotności. Wiem, że Pan Bóg przewidział tą drogę, żebym mógł kolejny raz właśnie samotności, tego spotkania się z sobą, z tym najintymniejszym, najgłębszym ja, abym z tym rzeczywiście mógł w tej drodze z sobą samym się spotkać. Może to głupio brzmi, ale tak jest. Z sobą samym się spotkać. Być może podobne do stacje były dla mnie najbardziej uderzające, powiedziałbym nawet więcej, najbardziej rozwalające to, co ostatnio sam zrobiłem, co zbudowałem w swoim życiu. Ta pierwsza stacja, przyznam się, że ja tych rozważań wcześniej nie czytałem. Wydrukowałem je z internetu, ze strony Ekstremalnej Drogi Krzyżowej, tak jak były zaplanowane na ten rok, tylko je lekko obrobiłem, ale treści wszystkie są te same. Nie sięgałem do tych treści. Chciałem, żeby Pan Bóg też zaskoczył mnie, żeby też chciałem dać szansę, żeby się nie uprzedzać, ale żeby Pan Bóg mógł rzeczywiście szczerze zadziałać w moim sercu. No i powiem, że to pierwsze rozważanie i pierwsza stacja była bardzo uderzająca. Moją żoną siada po to, żeby wyjaśnić, że nie zostawia spraw niewyjaśnionych, ale chce wszystko wyjaśnić do końca. Podejmuje trud wyjaśniania. Szuka zrozumienia. I tutaj pierwsza rzecz, która mnie najbardziej uderzyła właśnie w tym, to ostatnia sytuacja, kiedy W dialogu, w rozmowie, w sumie to pisaliśmy z jedną osobą. Dużo było, no właśnie, niedopowiedzeń. Dużo było takich rzeczy, które nie są do dziś wyjaśnione. I też kilka słów, które powiedziałem za dużo. Które wypowiedziałem, a do dziś się z nimi nie zmierzyłem i nie wyprostowałem ich, nie przyznałem się, że nie do końca są tymi, które chciałem wypowiedzieć i które myślę. A dokładnie powiedziałem, że pod wpływem tego, że ta osoba nie chciała zrobić tak, jak ja chcę, bo oczywiście ja wiem lepiej zawsze, pod wpływem no tego, że chciała osoba ta wybrała inaczej, powiedziałem, że mam wrażenie, że ta osoba wiecznie potrafi być przy drugim tylko wtedy, kiedy ma z tego korzyści. Tu akurat materialne. Wtedy, kiedy, powiedziałem wprost, wtedy, kiedy potrzebujesz, żeby cię wspomóc finansowo, wtedy jesteś, wtedy się interesujesz, wtedy piszesz, rozmawiasz, chcesz się spotkać, a kiedy nie masz interesu, to wtedy no nie za bardzo ci na tym zależy. Nie do końca tak jest. Dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że te słowa były rzucone na wiatr, były pod wpływem takich silnych emocji i rozczarowania tego, że to, co zaplanowałem, nie doszło do skutku. Ale przez długi czas, przez ostatnie 2 tygodnie nie miałem odwagi się z tym zmierzyć. Nie miałem odwagi wyjaśnić, nie chciałem wyjaśniać. I to pierwsze rozważanie. Wyjaśniać, ciągle wyjaśniać, wyjaśniać do końca. Nie zostawiać rzeczy niewyjaśnionych, które się nakładają, które się gromadzą. Szukać zrozumienia. Rozumieć nie tylko siebie, ale szukać zrozumienia drugiej osoby. Gigantyczne dla mnie to było, takie dotykające. I jeszcze dwie takie myśli bardzo dotykające mnie, to przy drugiej stacji. O komforcie życia. Szukamy komfortu. Ja też szukam komfortu. Ciepłe łóżeczko, ciepłe papcie, grzejnik na full, jedzonko podane. Praktycznie teraz mam remont kuchni na plebanii i nie muszę nigdzie iść, tylko otwieram drzwi i jedzenie jest zaraz za drzwiami. Jadalnia jest moim, tak jakby no, przedpokoju, przed moim pokojem i księdza Krzysztofa. A więc nigdzie nie muszę nawet iść do góry, wszystko podane, wszystko na miejscu, herbata zawsze ciepła. Nic dodać, nic ująć. Różne osoby, które tu znam, wiem, jak coś potrzebuję, gdzie pójść, gdzie uderzyć, gdzie poprosić, z kim się spotkać. Komfort życia.
A tymczasem wciąż są tacy, którzy też potrzebują spotkania, rozmowy, modlitwy, wspólnego wyjazdu. Na komfort życia, to ustawienie w życiu, patrzę na siebie, nie pozwala na to. No bo przecież są inni, bo przecież ci, na których zawsze mogę liczyć, gdzie już sobie te różne gniazdka, relacje, wpływy utkałem w swoim kapłaństwie, w tej naszej kietrzańskiej parafii. I te słowa, które bardzo mocno, bardzo mocno wybrzmiały we mnie. Kto się modli, ten ma również motywację do służby. Kto się modli, ten ma również motywację do służby. Dlaczego brakuje motywacji do służby? Dlaczego brakuje motywacji, patrzę na swoje życie, motywacji do jeszcze większego poświęcenia, nie tylko wybranym, ale wszystkim? Źródłem jest modlitwa. Ciągła modlitwa, na którą wciąż czasu brakuje, bo trzeba to, bo trzeba tamto. I tu drogę krzyżową przygotować, i tu załatwić, i tu pojechać. I czasem czuję się bardziej jak biznesmen niż jak ksiądz, który długi czas spędza na modlitwie. I pomimo, że dużo się dzieje, dużo człowiek się stara, to jednak nie ma do końca tej służby, bo nie ma modlitwy. Nie ma modlitwy. Może te słowa też i was pobudziły. W końcu to każdy z nas jest powołany do służby. Każdy ma służyć w Kościele. Może też tej modlitwy brakuje, z której służba prawdziwa wypływa. No i ostatnia myśl, która bardzo mi utkwiła, bodajże to przy stacji szóstej. Kolejna myśl, która rozwaliła moje myślenie i kolejne etapy tej drogi dzisiejszej, to myśl z szóstej stacji. Chrześcijanie nie czekają, aż ktoś ich pokocha, ale sami kochają innych. To jest kolejne słowo, które mi dzisiaj tej nocy powaliło na łopatki. Ja jestem wśród tych, którzy czekają na miłość. Czuję się kochany przez Pana Boga, ale oczekuję też miłości od drugiego człowieka. Łatwiej przychodzi kochać, jak ktoś ukocha pierwszy, jak ktoś okaże miłość. Trudniej jest kochać młodzież na katechezie, która tej miłości nie okaże. Trudno jest kochać tych, którzy nieraz bluźnią, <coughs> którzy nieraz niesłusznie oskarżają, którzy nie są przychylni.
Można zmienić pomysł na życie. To jest droga pięknego życia. Przemieniając się, można zacząć żyć wyjątkowo. Tak, że będzie to zachwycało innych. I jak mówi Jezus, znaleźć życie w obfitości.
Właśnie po to jest ekstremalna droga krzyżowa. Jezus powiedział: Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Ekstremalna droga krzyżowa jest bramą. Jeśli przez nią przejdziemy, możemy znaleźć życie w obfitości.